Sadzę już ogórki na miejsce stałe. Mam takie śliczne sadzonki, którym troszeczkę już brakuje nawozu i składników odżywczych, bo rosną, zobaczcie, w takich małych doniczuszkach. Także czas już je posadzić na miejsce stałe. W roku trochę zmieniam miejsce i ogórki będą uprawiane w donicach, w związku z tym, że będą stały na miejscu pomidorów. Także przygotowałam tutaj taką mieszankę ziemi kompostowej z ziemią do ukorzeniania i wysiewu. Dodałam trochę nawozu, jak widać tutaj, takie granulki. Jest to nawóz organiczny do warzyw. Mam już tutaj nasypaną jedną donicę. Zrobię miejsce na sadzoneczkę i co ważne, rozdzieliłam te sadzonki, bo one były dwie w jednym, także naprawdę miały bardzo ciasno. Zobaczcie, jak mocno są rozrośnięte korzenie. Mam przygotowaną wodę i namoczę ten korzeń, tą bryłkę korzeniową w wodzie i wkładam do ziemi. Również tak jak w przypadku pomidorków, możecie taką sadzonkę posadzić głębiej, nawet pod same liście. I posadzone. Oczywiście tutaj jeszcze przyjdzie palik, sznurek, tak żeby ten ogóreczek miał się gdzie piąć. Oczywiście pomimo tego, że namoczyłam tą bryłkę korzeniową, to jeszcze to trzeba porządnie podlać.